Hej, jestem Daria. No, w sumie co tu dużo gadać. Jestem zwykłą dziewczyną, chodzę do szkoły. A no tak, <laughs> zapomniałam o jednym szczególe.
O nie, znowu się spóźnię, jak zwykle.
Słyszę myśli innych ludzi. Jak się z tym czuję? W sumie to nie wiem. Odkąd pamiętam, mogłam słyszeć myśli innych. Oczywiście nie wszystkich naraz. Tak, to mój mózg by chyba już dawno eksplodował. No dobrze, ale przejdźmy do rzeczy. Otóż dla większości ludzi jestem minderką. Wiem, może trochę dziwna ksywka, ale wiecie, mój tata chciał mnie nazwać Super Darią albo Łowczynią Umysłów, więc chyba przystanę na angielskiej wersji. No i wita nas czarna rzeczywistość. Przepraszam za spóźnienie.
Dobrze, siadaj.
Hej.
Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj zrobię sobie. Macie 20 minut. Życzę powodzenia.
Ta Daria ciągle się spóźnia. Kiedy ona w ogóle zacznie normalnie myśleć? Zresztą tak jak cała klasa. No patrzcie, Ada sobie rysuje zamiast pisać. Ja już im dam.
Dobrze, piszcie dalej, piszcie.
Próbuję nie słuchać myśli ludzi tylko ze względu na siebie. <laughs> No, czasem mi się nie udaje. <laughs> Nie no, ale mam też swoje obowiązki. Oprócz posłuchiwania narzekań nauczycielek. W końcu z wielką mocą wiąże się też wielka odpowiedzialność. Gdy słyszę zabłąkane i potrzebujące pomocy myśli innych, próbuję im pomóc.
Pomóż mi, pomóż mi, potrzebuję pomocy.
Jeżeli ci koniec lekcji, oddajemy karteczki.
Proszę, do widzenia! Wiem, co sobie teraz myślicie. Strasznie głupio z tą maską. Nie wymyśliłam na razie nic lepszego. A wiecie, jednak sekretna tożsamość to obowiązek każdego superbohatera. Przynajmniej w filmach tak jest. <laughs> Dobra, nieważne. No więc widzicie, za wysoko umieszczona paczka w paczkomacie, za ciężkie zakupy, problem z parkowaniem i te sprawy. Ale czasami już nie jest wcale tak do śmiechu, gdy czas na walkę o śmierć i życie.
Proszę, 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 pomóż, pomóż, pomóż. Proszę, pomóż.
O co tu chodzi? Kto tutaj do mnie w ogóle mówi? Nie wiem. Może spróbuję przeczytać myśli tej kobiety.
Przykro mi, ale płód nie rozwija się prawidłowo. Nie rozwija się prawidłowo.
Kiedy byłam w brzuchu, poruszałam stópką, oddychałam. Moje serce, choć malutkie, biło. I właśnie wtedy, w tym pięknym, cudownym czasie, gdy czułam obecność mamy, zdarzył się ten moment. Dlaczego ktoś chciał, żebym nie słuchała już codziennych kołysanek, które śpiewała mi osoba, która tak bardzo mnie kochająca? Dlaczego ktoś chciał, żebym nie mogła poruszać i kopać nóżką? To było takie zabawne. Dlaczego ktoś chciał, żebym nie mogła ssać paluszka? Gdy na USG lekarz zobaczył niepokojące objawy, nie mógł przypuszczać, że rodzi się we mnie nowa siła. Siła czytania w myślach. Wtedy usłyszałam pierwsze myśli mamy, przepełnione pewnością i miłością. I wtedy już wiedziałam. Życie wygrało. Mama, ratując mi życie, uratowała także wiele innych osób. Mówiła, że żeby trzymać kogoś za rękę, trzeba na początku otworzyć swoją dłoń.
Już wiem. Dziękuję.
Dziękuję.
A wiecie, co jest najlepsze? Właśnie dzisiaj odkryłam, że nie tylko ja jestem superbohaterem.
Dziękuję bardzo.
Nie trzeba mieć supermocy, pięknego stroju, gadżetów i nie wiadomo czego, żeby być bohaterem innych ludzi.
Ada sobie rysuje zamiast pisać. Ja już im dam.
Największą mocą, jaka kiedykolwiek istniała na świecie, jest miłość. A z taką mocą każdy czuje się silniejszy.
Już wiem. Dziękuję.
Dlatego potrzebni są tacy ludzie. Hej, jestem Minderka. Jestem superbohaterem. Dlatego, że jestem człowiekiem. A ty?